Uniwersytet Warszawski. Widok z lotu ptaka na zabytkowe budynki kampusu głównego oraz nowoczesne budynki kampusu Ochota. Napisy: Uniwersytet Warszawski, Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Zastosowanie druku 3D do wspierania osób z niepełnosprawnością wzroku. Lektor.
Technologia druku 3D stwarza nowe możliwości w zakresie tworzenia pomocy dydaktycznych oraz modeli dotykowych wspierających edukację i codzienne funkcjonowanie osób niewidomych i słabowidzących.
Sławomir Rzepecki, zastępca kierownika BON UW.
Trójwymiarowe modele mogą dać pełne wyobrażenie kształtu obiektów, które trudno byłoby przekazać za pomocą płaskich schematów czy za pomocą opisu. Ważnym zastosowaniem druku 3D są mapy i plany, które w schematyczny sposób pokazują pewną przestrzeń, układ budynków czy pomieszczeń. Mapy 3D i tyfloplany są ważnym narzędziem wspierającym orientację przestrzenną i samodzielność osób z niepełnosprawnością wzroku.
Kamila Albin, doktorantka w Instytucie Stosowanych Nauk Społecznych UW, osoba niewidoma.
Druk 3D ma ogromny potencjał, jeżeli chodzi o takie proste i szybkie, powszechne udostępnianie różnorodnych pomocy dydaktycznych, które mogą wesprzeć osoby niewidome na różnych etapach edukacji. Bardzo ważne jest dla mnie to, również jako dla osoby niewidomej, żeby wszystkie rozwiązania tworzone dla nas były z nami konsultowane, tak? Tworzone mapy, plany, pomoce, ponieważ to my jesteśmy końcowymi użytkownikami, użytkowniczkami tych modeli.
Paweł Kmiecik, grafik 3D, specjalista do spraw druku 3D, pracownia 3D BON.
Technologia druku 3D staje się coraz tańsza i coraz bardziej powszechna. Proces od projektu do wydruku 3D wymaga szeregu specjalistycznych kompetencji w bardzo różnych obszarach. Modelowania, a więc stworzenia samego modelu, przygotowania i zoptymalizowania pliku druku, czyli utworzenia kodu sterującego dla drukarki oraz samego procesu druku, który polega na przygotowaniu drukarki, przygotowaniu filamentów, nadzoru samego wydruku i jego wykończenia.
Lektor.
BON UW w ramach projektu Uniwersytet dla Wszystkich Level Up uruchomił pracownię druku 3D, w ramach której opracowane są różne pomoce dydaktyczne dla osób z niepełnosprawnością wzroku. Stworzone modele są udostępniane bezpłatnie na stronie cewis.uw.edu.pl/dział/innowacje/projekty-3D/.
Plansza.
Zapraszamy do kontaktu. Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami mieści się w całkowicie dostosowanym architektonicznie budynku Wydziału Neofilologii oraz Wydziału Lingwistyki Stosowanej przy ulicy Dobrej 55, pokój 070 na parterze.